Nawet sobie nie wyobrażacie, co za chwilę zobaczycie.
Witam serdecznie wszystkich tutaj zgromadzonych na naszej imprezie, która nazywa się festynem, festynem rodzinnym w Dąbrówce.
Ale się działo na festynie w Dąbrówce. Był dmuchaniec, była muzyka, darmowy żurek dla wszystkich, a na plac wjechały pięknie oświetlone tiry i wóz strażacki. Ale to nie wszystko. Z nieba motoparalotniarze zrzucali cukierki, a dzieciaki biegały za nimi z piskami radości. Głównym gwoździem programu był niesamowity pokaz pirotechniczny Polków Team, efekt wow gwarantowany.
Baby, you get any higher.
Tańce, śmiech i zabawa do późnej nocy. Festyn był mega, a to wszystko dzięki pani sołtys i wspaniałej społeczności, bo bez was, kochani, to by się nie udało.